3 dla Tsitsipasa.
Poznaj Lexusa NX w wersji F Sport Edition.
Lexus. Stop smog. Go hybrid.
Nowa podłoga? Tak, to jeszcze nigdy nie było tak proste. W Leroy Merlin pomogą Wam wybrać. Zobaczcie. Jeśli wolisz klasyczne rozwiązania, postaw na trójwarstwową drewnianą podłogę. A jeśli wolisz uniwersalne i łatwe w montażu, to sprawdzą się panele podłogowe. A co powiesz na szybką metamorfozę? Panele winylowe położysz nawet na starej podłodze. Mają naprawdę szeroką ofertę.
Wybierzmy najlepsze rozwiązanie na Twoją podłogę.
Od projektu aż po montaż. Wszystko w jednym miejscu.
Leroy Merlin.
Wracamy do Melbourne Park. Coraz ciekawiej się robi na Rod Laver Arena, gdzie walczą Tsitsipas.